Śmierć komandosa do dziś budzi więcej pytań niż odpowiedzi. Czy naprawdę to Szkatuła zlecił jego egzekucję? A może to Achmatow znów pociągnął za spust? Policja nigdy nie dopadła Rosjanina, a jeśli naprawdę trafił do grupy Wagnera, prawda może już nigdy nie wyjść na jaw. Co ciekawe, Szkatuła został skazany za podżeganie do 5 zbrodni, ale czy naprawdę to on stał za egzekucją komandosa? Śledczy i sąd mieli swoje podejrzenia, ale wielu twierdzi, że to nie on pociągał za sznurki. Śmierć Tomasza S., znanego w środowisku przestępczym jako Komandos, która nastąpiła zaledwie 2 miesiące po dramatycznych wydarzeniach w warszawskim centrum handlowym Klif, do dziś pozostaje jedną z bardziej zagadkowych i niedopowiedzianych historii polskiego półświatka. Choć od tamtego dnia minęło już wiele lat, wciąż nie ma jednoznacznej odpowiedzi na pytanie, kto naprawdę pociągał za sznurki w tej zbrodni. Czy rzeczywiście to Rafał S., znany szerzej jako Szkatuła, miał powody, by wyeliminować nieobliczalnego i coraz silniejszego przeciwnika, którego wpływy zaczynały sięgać nie tylko Warszawy, ale także innych ważnych punktów na mapie krajowego świata przestępczego? A może wszystko potoczyło się zupełnie inaczej i to nie on, lecz ktoś zupełnie inny podjął decyzję o likwidacji komandosa? Wątpliwości mnoży postać tajemniczego obywatela Rosji, Achmatowa, który już wcześniej miał być zamieszany w podobne porachunki. Strzały, które rozbrzmiały tamtego wieczoru przy jednej ze stacji benzynowych na ulicy Radzymińskiej, mogły zatem należeć do niego. Achmatow uchodził za człowieka bezwzględnego, zimnego i skutecznego najemnika nowej ery, którego ręka nie zadrżała nigdy, nawet przy najbrutalniejszych zleceniach. Gdyby tylko udało się go zatrzymać, być może śledztwo nabrałoby zupełnie innego tempa, a wiele niejasnych spraw zyskałoby konkretne odpowiedzi. Jednak jego zniknięcie z radarów polskiej policji sprawiło, że śledczy zostali zmuszeni do opierania się na domysłach i hipotezach. Wszystko wskazuje na to, że Achmatow opuścił terytorium Polski i mógł dołączyć do jednej z prywatnych armii operujących w strefach konfliktu, czy to w Ukrainie, czy w afrykańskich republikach, gdzie Rosjanie pod przykrywką grup militarnych takich jak Grupa Wagnera prowadzą interesy równie brudne, co dochodowe. Jeżeli ten scenariusz się potwierdzi, to sprowadzenie go przed oblicze polskiego sądu byłoby niemal niemożliwe, zwłaszcza jeśli znalazłby się pod ochroną nowych mocodawców, dla których byłby zbyt cennym narzędziem, by oddać go w ręce jakiegokolwiek wymiaru sprawiedliwości. W 2012 roku warszawski sąd apelacyjny podtrzymał wyrok sprzed roku i uznał Rafała S. za winnego podżegania do 5 egzekucji.
Lista ofiar była długa i różnorodna. Komandos, czyli Tomasz S., Marek czy Rympałek, mający status legendy w strukturach bojowych Pruszkowa, jego prawa ręka Jacek S. posługujący się pseudonimem Falconetti, który dziś korzysta ze statusu świadka koronnego, oraz dwóch gangsterów pochodzenia ormiańskiego działających na pograniczu struktur lokalnych i międzynarodowych. Wymienione postacie reprezentowały różne odłamy przestępczości zorganizowanej, różniły się stylem działania i celami, co czyniło całą sprawę jeszcze bardziej złożoną. Rympałek przez lata uchodził za stratega z zacięciem wojskowym, dowodzącą grupą uderzeniową w Pruszkowie, natomiast Komandos funkcjonował poza tym układem, był samotnym wilkiem, który nie uznawał żadnych autorytetów. Nie wiadomo jednak na 100%, czy faktycznie to Szkatuła zlecił wykonanie egzekucji na Komandosie, zwłaszcza w kontekście strzelaniny na stacji benzynowej. Wydaje się, że z punktu widzenia śledczych Rafał S. od dłuższego czasu próbował usunąć Tomasza S. ze swojej drogi, nie potrafiąc znaleźć wykonawcy, który odważyłby się zbliżyć do tak nieobliczalnej postaci. Możliwe, że w tamtej konkretnej sytuacji zlecenie wypłynęło z innego źródła. Obrońcy Szkatuły podkreślali, że wyrok pierwszej instancji był oparty na zeznaniach osób, które miały z nim osobiste porachunki i chciały się na nim zemścić, szczególnie ci pochodzący z byłego Związku Radzieckiego. Trudno było nie odnieść wrażenia, że Rafał S. został skazany nie tyle za udowodnione działania, ile za sam zamiar eliminacji komandosa. A to jednak istotna różnica. W końcu kara, jaką otrzymał, 12 lat pozbawienia wolności, wydawała się wręcz łagodna, biorąc pod uwagę skalę zarzutów. Warto w tym miejscu przypomnieć, czym dokładnie jest podżeganie według prawa karnego. To nie fizyczne uczestnictwo w zabójstwie, nie użyczenie broni ani samochodu, ale akt wpływu na psychikę człowieka, który ma popełnić zbrodnię. To utwierdzanie go w przekonaniu, że odebranie komuś życia jest uzasadnione i konieczne. Kryminolodzy wskazują, że taka forma sprawstwa jest nie mniej niebezpieczna niż pomocnictwo, które polega na dostarczaniu narzędzi czy logistyki. Co ciekawe, prawo surowiej traktuje podżeganie niż właśnie pomocnictwo, co jest wyrazem uznania dla tego, jak wielką rolę odgrywa inicjator idei zbrodni. Można zatem podsumować to w prostych słowach. Szkatuła zainspirował do eliminacji, ale nie wziął bezpośredniego udziału w ich wykonaniu. Samo doprowadzenie Rafała S. przed sąd było dla policji prawdziwym wyzwaniem. Jego poszukiwania trwały przez długie lata i wielokrotnie przypominały scenariusz taniego serialu sensacyjnego, gdzie czarny charakter ucieka przed wymiarem sprawiedliwości, a tropy prowadzą donikąd. Mimo że często znajdował się niemal pod nosem śledczych, zawsze wymykał się w ostatnim momencie, jakby znał każdy ich ruch z wyprzedzeniem.
Gdy w końcu udało się go zatrzymać, wiele osób przecierało oczy ze zdumienia. Okazało się, że przez cały ten czas był niemal na wyciągnięcie ręki, w zasięgu prostych środków operacyjnych. Jak to możliwe, że policja wcześniej nie zdołała go pochwycić, pozostaje pytaniem bez odpowiedzi. Do stosunkowo niedawnych wydarzeń należy zatrzymanie Marcina K., znanego w półświatku jako Belmondziak, a także pod pseudonimem Wściekły, co jak się wydaje, nie było przypadkowym przydomkiem. Mężczyzna ten był nie tylko prominentnym członkiem grupy Szkatuły, lecz również jego przyrodnim bratem. W listopadzie 2023 roku został ujęty na terenie Niemiec i po kilku miesiącach ekstradowany do Polski. Już wcześniej, w 2020 roku zniknął z pola widzenia organów ścigania, nie wracając z przepustki do zakładu karnego, w którym odsiadywał wyrok. Przez długi czas przebywał w Berlinie, gdzie korzystając z fałszywych dokumentów prowadził życie w ukryciu. Żeby nie wzbudzać podejrzeń, posługiwał się innym nazwiskiem, a na głowie nosił perukę, sądząc zapewne, że to wystarczy, by zmylić tropy. Najwyraźniej nie zdawał sobie sprawy z determinacji funkcjonariuszy Centralnego Biura Śledczego Policji, którzy należeli do elitarnej jednostki tzw. łowców cieni. Dzięki międzynarodowej współpracy z niemieckimi służbami udało się ustalić miejsce jego pobytu. W wieku 46 lat Belmondziak został zatrzymany zaraz po wyjściu z siłowni, gdzie być może próbował odreagować napięcia związane z życiem w ukryciu. Po przewiezieniu na granicę został przejęty przez polskich antyterrorystów i umieszczony w areszcie śledczym. Niebawem stanął przed sądem, tym razem jako świadek w sprawie zabicia dilera narkotykowego Wojciecha N. Taki status mógł wynikać z faktu, że w czasie prowadzenia postępowania przebywał poza granicami Polski i nie objął go akt oskarżenia. Nie oznacza to jednak, że w przyszłości nie stanie się jednym z głównych oskarżonych w osobnym procesie. Portal GK24 opisał przebieg rozprawy, publikując m.in. artykuł zatytułowany Belmondziak przed sądem w Słupsku. Niebezpieczny gangster odmawia zeznań. Można się z niego dowiedzieć kilku zaskakujących szczegółów, między innymi tego, że zapytany przez sąd o wykonywany zawód odpowiedział, że pracuje jako tatuażysta, chociaż z wykształcenia jest murarzem. Informacje na temat Marcina K., znanego w przestępczym świecie jako Belmondziak, oraz jego roli w strukturach zbrojnego ramienia grupy Szkatuły przekazał Mateusz S., człowiek, który znał zarówno Marcina, jak i jego przyrodniego brata Rafała S., niemal od podszewki. Był kimś, kto przez wiele lat funkcjonował na marginesie świata, w którym zasady wyznaczano lufą pistoletu, a słowo miało wartość jedynie wtedy, gdy było podparte siłą lub pieniędzmi. To z jego opowieści wyłania się obraz grupy, która po roku 2002, gdy w krwawych okolicznościach zginął Komandos, zaczęła budować swoją pozycję na zgliszczach dawnych układów. Gdy 2 lata później aresztowano Korka, charyzmatycznego lidera gangu mokotowskiego, powstała luka, którą błyskawicznie wypełnił Szkatuła.
W tym czasie, niczym sprawny menedżer zarządzający korporacją o wysokim ryzyku, powołał coś w rodzaju przestępczej spółdzielni, do której dołączyli wpływowi gracze z innych rejonów stolicy. Jednym z nich był Piotr S. znany jako Sajur, watażka z Ożarowa, a drugim Zbigniew C., czyli Dax, będący dotychczas prawą ręką Korka. Nowo utworzona struktura rozpoczęła działalność z rozmachem, którego nie powstydziłaby się żadna zorganizowana mafia na zachodzie Europy. Jak relacjonował Mateusz S., nie było mowy o spokojnym przejmowaniu wpływów czy negocjacjach. Weszli na rynek brutalnie, bez ostrzeżenia, rozprawiając się z każdym, kto nie chciał grać według ich zasad. Zaczęli od eliminowania konkurencji i wymuszania haraczy, w sposób tak agresywny i bezwzględny, że bardzo szybko ich imię stało się synonimem grozy. Nawet tak zasłużone i wpływowe postacie jak Janusz G., znany jako Graf, nie były w stanie stawić im oporu. Graf, który przez lata zarabiał krocie na lichwie, środkach odurzających i wszelkiego rodzaju nielegalnym obrocie gotówkowym, musiał w końcu uznać wyższość nowych graczy. Kiedy Szkatuła i jego ludzie przyszli po swoje, nie było negocjacji ani prób obrony, po prostu wyjął pieniądze i zapłacił 150 tysięcy złotych, by móc dalej funkcjonować. Sam fakt, że legenda taka jak Graf dała się zastraszyć bez słowa protestu, pokazywał, jak bezwzględna i skuteczna była nowa spółdzielnia. Nie wszyscy jednak chcieli się podporządkować. Szczególnym przypadkiem był bliski współpracownik Grafa, Zbigniew K., znany pod pseudonimem Balbin. Ten nie zamierzał kłaniać się nowej władzy, ani płacić haraczu. Zapłacił za to najwyższą cenę. W 2006 roku został zastrzelony w precyzyjnie zaplanowanej egzekucji. Świadkowie wydarzenia wspominali, że napastnicy byli przebrani za robotników drogowych, nosili pomarańczowe kombinezony i kaski, które miały zmylić otoczenie. Ten kamuflaż budził skojarzenia z wcześniejszym zabiciem Wojciecha Brzuzego, które przeprowadzili Komandos i Czacha, przebierając się wówczas za pracowników Zarządu Zieleni Miejskiej. Jednak tym razem egzekucja została przeprowadzona z jeszcze większym profesjonalizmem. Każda kula trafiła w cel, żadna broń nie zawiodła, a cała operacja przebiegła błyskawicznie. Według Mateusza S., osoby odpowiedzialne za śmierć Balbina mogły być tymi samymi, które rok później, w sierpniu 2007 roku zabiły Pawła Niewiadomskiego, znanego jako Mruwa, syna bossa ząbkowskiej grupy przestępczej, Henryka Niewiadomskiego, którego w półświatku nazywano dziadem. W tym samym czasie, gdy doszło do eliminacji Balbina, czyli w roku 2006, północna część Warszawy wstrząśnięta została kolejnym krwawym zdarzeniem. 12 maja pod jednym z lokali na rogu ulic Broniewskiego i Reymonta, dwaj zamaskowani napastnicy zastrzelili Roberta B., znanego szerzej jako Bokserek. Ten gangster wywodzący się z Nowego Dworu Mazowieckiego, kilka miesięcy wcześniej wyszedł z więzienia i od razu rzucił się w wir dawnych zajęć. Za dnia pobierał haracze od sprzedawców na bazarze przy Wolumenie, co robił rzekomo za przyzwoleniem Szkatuły, a noce spędzał na hucznych imprezach w warszawskich klubach.
Z czasem jego coraz bardziej niezależna postawa zaczęła niepokoić ludzi Rafała S., który wówczas już ukrywał się przed policją. Szczególne napięcia narastały między Bokserkiem a Fezihem S., znanym jako Kurd, jednym z najbardziej zaufanych współpracowników Szkatuły. Pojawiły się pogłoski, że Bokserek próbował sabotować plany Kurda związane z przemytem hery z Turcji do Warszawy. Choć przez długi czas zakładano, że to właśnie Kurd zlecił egzekucję Bokserka, Mateusz S. uważał, że lista osób, które miały motyw, była znacznie dłuższa. Robert B. stawał się bowiem coraz większym problemem dla całej struktury, rościł sobie prawa do niezależności, nie rozliczał się z zysków, a jego wypowiedzi o Szkatule miały charakter otwarcie pogardliwy. Egzekucja miała zatem nie tylko charakter praktyczny, ale także symboliczny. Miała być ostrzeżeniem dla każdego, kto myślał o wypięciu się na zwierzchnictwo Szkatuły. Miała jasno pokazać, że za bunt grozi śmierć i to w miejscu publicznym, bez uprzedzenia, na oczach innych. Według relacji Mateusza S., jednym z killerów był właśnie Belmondziak. Ubrany cały na czarno, przypominający bardziej zamaskowanego wojownika niż typowego bandytę, miał wykonać zadanie z chłodną precyzją. Po wszystkim zaszył się w jednym z hoteli, gdzie przez 4 dni niemal nie wychodził z łazienki, obsesyjnie myjąc się, próbując zmyć z siebie zapach prochu i poczucie winy, którego być może nie da się tak łatwo spłukać. Broń, jak przypuszczano, mogła pochodzić od Kurda, który odpowiadał za dostawy uzbrojenia dla grupy. 4 lata po śmierci Bokserka doszło do kolejnej głośnej egzekucji. W listopadzie 2010 roku pod domkiem letniskowym w Pomiechówku został zastrzelony Janusz P., znany jako Jańcio. Był on współtwórcą grupy żoliborskiej, a po śmierci swojego lidera znanego pod pseudonimem Ksiądz, dołączył do ludzi Szkatuły. Pojawiły się jednak informacje, że Jańcio przyjął status tzw. sześćdziesiątki, czyli przestępcy współpracującego z wymiarem sprawiedliwości w zamian za złagodzenie wyroku. Wieść niosła, że miał złożyć zeznania obciążające Szkatułę oraz Belmondziaka w sprawie zabicia Roberta B., co mogło całkowicie pogrążyć całą strukturę. Z tego powodu, jak twierdził Mateusz S., postanowiono go uciszyć. Wśród wykonawców tej operacji mógł znajdować się kolejny zaufany człowiek Rafała S., czyli Rafał B., znany pod pseudonimem Bukaciak. Ten gangster mający bogatą przeszłość przestępczą, zaczynał swoją działalność u boku takich postaci jak Bandziorek czy Przeszczep, później współpracował z tak zwanym Młodym Wołominem kierowanym przez Jacka Klepackiego zwanego Młodym Klepakiem, a następnie zbliżył się do ludzi z Mokotowa. W końcu trafił do otoczenia Szkatuły i z czasem, gdy ten ukrywał się przed wymiarem sprawiedliwości, przejął część jego obowiązków, stając się nieformalnym liderem. Zatrzymany w 2013 roku, trafił przed sąd, który po długim procesie skazał go na 25 lat pozbawienia wolności za udział w egzekucjach i porwaniach.
Choć współpracował z organami ścigania i liczył na złagodzenie kary, ostatecznie sąd uznał, że tak poważne przestępstwa wymagają surowego wymiaru sprawiedliwości. Prokurator i obrońca wnosił o 15 lat, lecz sąd orzekł, że ćwierć wieku za kratami będzie odpowiedniejszą formą resocjalizacji. Mimo to Szkatuła mógł mieć powody, by obawiać się jego zeznań, gdyż Bukaciak wiedział za dużo i znał zbyt wiele tajemnic całej grupy.